Cześć, kilka dni temu robiłam e, zamówienie, jak ja to mówię, amerykańskich produktów. Zamawiałam je ze strony House of Beauty, na której wszystkie właściwie nowinki makijażowe takie amerykańskie się e, pojawiają, dlatego jeżeli czegoś bardzo pragniecie i nie jesteście z jakiegoś powodu w stanie zamówić sobie bezpośrednio ze strony e, amerykańskiej, to tam możecie zajrzeć. E, no House of Beauty jako dystrybutor i ktoś, kto wiecie, jednak ściąga, a podejrzewam, że oni nie ściągają w jakiś taki magiczny sposób z hurtowni, tylko bezpośrednio też z tych stron, ma dość duże narzuty na tych produktach, ale to jest też, wiecie, to trzeba opłacić niejednokrotnie bardzo duży koszt wysyłki, cło, V A T i tak dalej, i tak dalej, więc z tym się trzeba liczyć, że się za te produkty sporo dość przepłaca, ale czasem no, nie ma innej formy możliwości zamówienia. Korektor, który będę dzisiaj testować, to jest firma Tarte, e, amerykańska. Produkt się nazywa Shape Tape e, Contour Concealer. Na pewno żeście o nim słyszały. Pojemność dziesięć mililitrów. E, zawiera między innymi masło shea, e, słonecznik, ale podejrzewam, że chodzi o olej słonecznikowy, peonię, witaminę E. Jest bez parabenów, olejów mineralnych, glutenu, jakichś tam innych cudów. Ta firma Tarte ogólnie ma taką politykę w stronę produktów naturalnych. Duża, jak mówię, pojemność dziesięć mililitrów jest na pewno zachęcająca. Nie pamiętam już, kurczę, ceny tego i musiałabym wejść na to House of Beauty, a faktury już też nie mam. sto albo ponad sto złotych za niego dałam. Um, I czemu ja go w ogóle testuję? Dlatego, że on, jak wiele produktów w Stanach, e, no, był zachwalany przez e, vlogerki. Też gdzieś, wiecie, przewijał się w takich filmach, um, nie że dedykowanych mu specjalnie, ale ktoś tam używał, na przykład albo dziewczyny między sobą mówił, jaki on jest fenomenalny. E, ja nie trafiłam jeszcze na produkt, a fenomenalny też pod względem krycia i tego, że absolutnie nie wchodzi w zmarszczki mimiczne. Ja szczerze mówiąc jeszcze nie trafiłam na produkt, który by całkowicie tego nie robił. Wiele korektorów mnie zawodzi. Mówiłam Wam, że chcę zrobić takie porównanie między innymi tego NARS e, Radiant Creamy Concealer, Born This Way i... i Urban Decay Naked Skin. Myślę, że dojdzie do tego Tarte, że jak poużywam sobie jeszcze Tarta em, tego korektora, to wtedy Wam nagram, e, co o tych korektorach myślę, który z nich jest najlepszy, który może jest najsłabszy, jakie są którego plusy i minusy, bo to są dość różne produkty. E, ten korektor ma, jak zobaczcie, bardzo duży aplikator, taki aż śmieszny, wielki, widzicie? W porównaniu do mojego oka. I to jest aplikator, który mi przypomina, kiedyś były tak, była taka kolekcja M A C Wonder Woman i tam były błyszczyki z takim gigantycznym właśnie aplikatorem.
Kolor, kolor, który wybrałam, to jest light, to nie jest najjaśniejszy, jest chyba fair i fair light, coś takiego. W każdym razie są dwa jaśniejsze niż ten. Ten jest i tak, zobaczcie, bardzo jasny i taki wydaje się być beżowy. Ja dziś robię też test podkładu, który, jak widzicie, ma takie dość żółte zabarwienie. On oprócz tego, że powinien być właśnie fajny pod oczy, powinien być też jak najbardziej e, fajny do właśnie konturowania twarzy, czyli rozjaśnienia gdzieś tutaj boków. Zobaczę, gdzie go nałożę. Um, bardzo go jestem ciekawa, no mówię, powinien kryć i powinien nie wchodzić w zmarszczki, więc powinien być idealny, także bierzemy się za testowanie. Bardzo dużo, zobaczcie, się go tutaj nabiera na tej końcówce. Jest naprawdę dużo produktu, dużo za dużo jak pod jedno oko. Bardzo jest taki zimny w odczuciu, przyjemny. Nałożę najpierw pod jedno oko i zacznę nakładanie pędzlem T dwadzieścia cztery. Widzicie, jest naprawdę jasny, nie spodziewałam się, że będzie aż tak jasny. Jest bardzo kryjący w moim odczuciu pierwszym, jest super mega kryjący. Naprawdę mega, mega kryjący. W wewnętrznych kącikach poprawię sobie mm, pędzlem z nowej kolekcji. On jest większy niż O dwadzieścia dwa, jakby ktoś był ciekawy, jaka jest różnica. Sporo większy. No jest bardzo, prawda, rozświetlone i naprawdę krycie jest mocne. W ogóle jak takie oko, które jest zakamuflowane, o ile się wydaje mniejsze, nie? O, od tego. Od tego z sińcami. Też wydaje się on być taki dość suchy, ten korektor. Nie jakoś bardzo, ale ja też zawsze tu tak głęboko wjeżdżam korektorem, go nakładam, bo mam... E, przebija mi, przebijają mi tam żyłki. Bardzo jest jasny ten korektor, więc na granicach tutaj e, stempluję pędzlem, którym nakładałam podkład, żeby wiecie, nie było widać granic. Faktycznie bardzo mocno kryje. E, ładnie rozświetla, ma fajny ten kolor light, jest em, taki bardzo rozjaśniający, ale aż taki biały, powiedziałabym też. Wkurza mnie ten aplikator, że tak dużo zabiera, bo ja tutaj e, obcieram sobie i mam wrażenie, że to jest takie trochę marnowanie produktu. Spróbuję też troszeczkę nałożyć może tu. Naprawdę nie chcę. Żuchwę też nie chcę, bo robię test podkładu. Nałożę trochę tu, zobaczę, jak to się zgra też z podkładem i e, wszystko rozetrze. Na razie jestem bardzo zadowolona. Nie odzywam się dlatego, że w moim zdaniem e, prawdziwy test będzie dopiero po kilku godzinach, jak zobaczymy, jak on się naprawdę pod oczami sprawdza i czy faktycznie nie wchodzi w zmarszczki, bo wiecie, dobrych korektorów kryjących jest naprawdę sporo. Ładnie, szybko się, jak widzicie, rozprowadza, nie ma żadnego problemu.
Dobra, trzeba to wszystko utrwalić teraz. Mogłam, słuchajcie, znaleźć pudru. E, użyję pudru z V I P Collection Hologram Pearl, to jest Skin siedemdziesiąt dziewięć, dlatego że on jest rozświetlający, jest lekki. Czuję, że ten korektor jest zastygający, jest dość taki mocno, e, mocny, wiecie, ściągający lekko i nie chcę jakby sobie dodatkowo obciążyć e, go pod oczami jakimś innym pudrem, bo nie chcę też zaszkodzić temu produktowi. Czuję, że on jest zastygający i mam zmarszczki na razie nigdzie nie wszedł. Już Wam pokażę z bliska. Także cieniutka warstwa pudru naprawdę. Przepudruję resztę twarzy i idę wykonywać makijaż, a my spotkamy się wieczorem. Słuchajcie, wykończyłam makijaż, tak wiem, że dramatyczny, yy, i pod oczami jest bardzo ładnie. Nic nie wchodzi w zmarszczki. Nie wygląda też ta skóra jakoś bardzo sucho, więc oby tak dalej. Wydaje mi się, że jest też piękne rozświetlenie, pięknie jest odbita yy, skóra, jak widzicie, nie widać tych moich takich podkówek. O, te, teraz je widać. Jak biorę prosto głowę, nie ma tego widać. On, ten korektor przepięknie odbija światło, więc oby tak dalej. Jak będzie tak i nie wejdzie mi bardziej w zmarszczki, to faktycznie będzie to jeden z najlepszych y, korektorów, z którymi miałam do czynienia. Na pewno. Hej, jestem na podsumowanie korektora. Strzeliłam sobie czerwone usta. Robiłam też test podkładu, dlatego też podkład jest taki trochę zużyty. A testuję dzisiaj też nowe szminki matowe. Na razie, na razie nic więcej Wam nie mogę wspomnieć na tych temat tych szminek. Ale mam dzisiaj mega spierzchnięte też chore usta i muszę Wam powiedzieć, że jak na tak zły stan ust, to jest całkiem nieźle z tymi szminkami. E, ale zobaczę, popracuję, popracuję, zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast jeżeli chodzi o korektor, bo chodzi, chodzi o podsumowanie korektora, to cóż ja mam Wam powiedzieć, słuchajcie, cóż ja mam Wam powiedzieć. Mój makijaż ogólnie zjechał oprócz korektora. Ja powiem tak, no po prostu chapeau bas tarte, tak? Ym, nie wiem też, jak Wam to dobrze powiedzieć też. Mm, makijaż pod oczami, w tej chwili cały mój makijaż jest do godziny dwudziesta pierwsza, do nałożenia jest kilka dobrych godzin. Ile? Sporo godzin. Ym, I on jest ogólnie już taki jakby, wiecie, cały ten makijaż jest zmęczony, pod oczami tym bardziej, ta skóra jest cienka, ona się rusza. Jak nałożymy mocno kryjący podkład, taki jak był ten, jeszcze taki zastygający i przypudrujemy, to w ogóle ta skóra ma prawo być jakby, wiecie, po tylu godzinach już zmęczona, naprawdę. I jest zmęczona, ale, ale nie, powchodziło w zmarszczki, nie wyglądam starzej. Jak patrzę na siebie z takiej, widzicie, odległości, to jest nie wiem ile, czterdzieści centymetrów, kompletnie nie widać. Słuchajcie, żebym, ja muszę się tak przyjrzeć naprawdę z bliska, żeby zobaczyć załamania skóry nawet, nie tyle co zmarszczki jakoś, tylko no, że ta skóra ma, wiecie, jakąkolwiek fakturę, tak, co jest chyba normalne. E, więc ze wszystkich korektorów, które mam do tej pory, ten jest najlepszy, z tym, że e, nie wiem, czy będzie przesuszał, ale jest taki obciążający bardzo i ja będę próbować pod niego nakładać różne kremy, w tym, e, ten mój krem z, krem z Shiseido. Krem z Shiseido. Ten Beneficją coś tam, dlatego że jest taki bardzo tłuściutki i przyjemny. Zobaczę, jak się spisze. Um, bo myślę, że może być jeszcze lepiej. Nie żeby było gdzieś źle. Um, powiem Wam tak, że ja już powoli sobie robię taką listę kosmetyków do makijażu ślubnego. Już tam mam pewne pewniaki po, powstawiane oczywiście moje cienie. <laughs> Mam puder z La Mer, podkład, który na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę chciała użyć, ten z Urban Decay i inne tam produkty. Szminkę już mam też wpisaną. Będę robić test tych szminek LipSense, albo już był. Dobra, nie będę się rozgadywać. Korektor jest zarąbisty po prostu. Jeżeli macie możliwość go kupić, czy w Stanach, czy przez stronę, bo chyba z strony Tarte też można ściągnąć, z tego co wiem, e, to naprawdę polecam. I kolor light jest naprawdę jasny. Po stokroć polecam. Nie wchodzi w zmarszczki, utrzymuje się absolutnie cały dzień bez żadnuś, żadniuśkiego ubytku. Także tak, ja idę. Przepiękny jest ten kolor, nie? Idę. Do następnego razu, buziaki.